trzysta euro wędruje od niego do Federika i kolejna właśnie pula między tymi zawodnikami, którzy na pewno na przestrzeni tego, tego stolika najczęściej biorą udział w rozdaniach, a tymczasem widzimy aktualne wyniki, które też zmieniają się, jak widzimy, jak w kalejdoskopie. Pepa prawie dwa i pół tysiąca profitu, pozostali gracze Michał i Marcin jeszcze na delikatnym proficie, Michał na całkiem pokaźnym, Marcin na delikatnym, pozostali gracze aktualnie na delikatnym minusie, ale to jest wszystko jeszcze długa, długa droga. I zobaczymy, jak, jak zawsze liczy się to, jak kończymy, a nie to, jak tylko zaczynamy. Mamy dopiero piętnaste rozdanie, a już naprawdę akcji takiej bardzo ciekawej nie brakowało. Z waszej strony też bardzo ciekawa akcja, bo odsetek zostawionych lajków jest wysoki, więc to też mnie osobiście bardzo cieszy. Komentarze też się powoli rozkręcają, za wszystkie już w postach zostawione dziękuję. A tymczasem znowu Albert ma mocny układ. Mieliśmy otwarcie od Macieja z walet dziewięć, Pepa dołożył. Jarek też tutaj jest w akcji. Ma as trzy w kolorze, a Albert tym razem ma as król nie w kolorze, czyli znowu liczy, że uda mu się wykorzystać swój imidż gracza agresywnego i nikt nie posądzi go, że aż tak wysoki tutaj układ ma. I dla Jarka byłaby to zła informacja, gdyby sprawdził, bo jest to najgorszy dla niego showdown, jeżeli przeciwnik ma wyższego po prostu asa, bo wtedy tylko ta trójka daje mu najczęściej zwycięstwo, ale w sytuacji, kiedy jest to as trzy, to jeszcze jest szansa i na kolor w kolorze, i na strita, więc ma dodatkowe auty, ale dalej nie jest to dla niego najlepsze zakończenie takiego rozdania. A tak jak myślałem, na pewno może się na to zdecydować, bo Albert pokazuje bardzo agresywną grę, więc ciężko zakładać, że znowu ma jakiś mocny układ, ponieważ był już, był już przełapany na blefach właśnie bez układu i też gra praktycznie w każdym rozdaniu. I teraz będzie miał przewagę sześćdziesiąt pięć procent do sześciuset pięciu, więc nie jest ona też aż taka duża, ale dalej jest to przewaga. I tutaj na pewno spotkanie jest zawodników takich dwóch z bardzo ciekawymi, ciekawymi zawodami, czyli Jarek tutaj z mniejszym stackiem jest to wykładowca informatyki, więc naprawdę ja chyba pierwszy raz spotkałem tak, tak osobę z takim zawodem, więc był to dla mnie zaszczyt. Albert też ma mega ciekawy zawód i zobaczymy, jak to się potoczy właśnie ta bratobójcza walka Polaków. I chciałem powiedzieć właśnie, że siódemka da duże szanse na utrzymanie statusu quo na stole, bo wtedy obaj gracze po prostu podzielą się pulą, bo mają dwie pary z asem i tak się też kończy, więc obaj wygrali po osiemdziesiąt. Albert też tutaj Szacunek między sobą wymienili zawodnicy, podzielili się pulą, wygrali po osiemdziesiąt.